Zrozumienie i dostrojenie się do synchroniczności, mógłbyś odblokować nowy poziom świadomości i celu w swoim życiu? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre zbiegi okoliczności wydają się tak znaczące, że rzucają wyzwanie logicznemu wyjaśnieniu? W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku renomowany psycholog Carl Jung ukuł termin synchroniczność do opisania tych pozornie przypadkowych, ale głęboko powiązanych wydarzeń. Od tego czasu zjawisko to intryguje naukowców, filozofów i zwykłych ludzi, rzucając wyzwanie naszemu rozumieniu przypadku i przeznaczenia.
The Joker once said,
Wyobraź sobie to.
When you see someone who's always calm, incredibly kind, and avoiding conflicts, be careful.
Fizyk Wolfgang Pauli, współpracownik Junga, był świadkiem dziwnego wydarzenia podczas osobistego kryzysu.
This person notices everything.
Jeden z jego pacjentów śnił o złotym skarabeuszu, a następnego dnia podczas sesji terapeutycznej zielony, złoty chrząszcz uderzył w okno gabinetu Junga.
They remain silent because they know if they're let loose, it will hurt. They keep everything inside, choosing to stay calm.
Ten nieprawdopodobny zbieg okoliczności doprowadził do głębokich spostrzeżeń na temat związku między umysłem a materią.
But the day it explodes, it's a real storm. And the one who triggered that anger will bear the brunt.
Ale nie chodzi tylko o pojedyncze historie.
Don't mistake their silence for weakness, because behind every smile, there is something that will surprise you.
Najnowsze badania w fizyce kwantowej, takie jak eksperymenty z splątaniem kwantowym, sugerują, że cząstki mogą być natychmiast
The Joker once said.
When you see someone who
połączone, niezależnie od odległości. Rodzi to fascynujące pytania o naturę rzeczywistości i możliwość połączeń wykraczających poza nasze obecne zrozumienie.
Dzisiaj przychodzą do mnie koledzy z
Kluczowe jest jednak podejście do tego tematu z krytycznym spojrzeniem. Zdrowy sceptycyzm przypomina nam, że błąd potwierdzenia może prowadzić nas do dostrzegania wzorców
Depression is your body saying, fuck you, I don't want
In the end, you realize it's just you.
tam, gdzie ich nie ma. Granica między korelacją a przyczynowością jest cienka.
No one is coming.
I to właśnie tutaj leży tajemnica synchroniczności. Teraz, gdy ustanowiliśmy podstawy koncepcji synchroniczności, zagłębmy się głębiej w to, jak to zjawisko przejawia się w naszym codziennym życiu. Pomyśl przez chwilę. Ile razy doświadczyłeś tak niezwykłego